Cześć, jestem HebbY i zapraszam Was do serii I to było dobre. Serii mówiącej o słusznych decyzjach podjętych przez twórców. W skrócie I T B D. I T B D. I T B D. Postanowiłem, że jedną z, jednym z elementów tej serii e, będzie uniwersum Marvela. W skrócie M C U. No, dlaczego postanowiłem zająć się tym? Bo uważam, że większość tego uniwersum jest bardzo skrzętnie stworzona i naprawdę warto się zastanowić nad nim, wrócić do korzeni, że tak powiem. No oczywiście powiem szczerze, są filmy, które uznaję za gorsze, ale w tej serii, i to było dobre, skupiam się głównie na pozytywnych aspektach tych twórczości. Ponadto muszę powiedzieć szczerze, że osobiście uważam, że pierwsza część Ironmana jest niemalże arcydziełem. Mimo że są pewne aspekty historii, do których można się przyczepić, sama konstrukcja jest naprawdę świetna. Mógłbym wiele dialogów wyciągać z tego filmu i omawiać niemalże zdanie po zdaniu, ale szczerze powiem, nie sądzę, żeby miało sens nagrywanie filmu dwukrotnie dłuższego, by omówić oryginał. Dlatego wybrałem te najbardziej istotne z perspektywy tworzenia, z perspektywy wpływu na odbiorcę za pomocą elementów wykorzystanych przez autora, w tym, w tym przypadku autorów, aktorów, scenarzystów i reżysera. I ten, i postanowiłem je omówić. I tak więc, pierwszym elementem, na który bardzo moim zdaniem warto zwrócić uwagę, jest już jedna z pierwszych scen. Mamy przedstawione wozy wojskowe, amerykańskie wozy wojskowe w Afganistanie. Bądźmy szczerzy, mało kogo to dziwi. To wręcz pozwala nam poczuć bliskość między realiami naszego świata, a tym, co jest nam prezentowane w świecie Ironmana. No i już przy pierwszym spotkaniu z głównym bohaterem mamy boom! Kilka informacji, które są naprawdę istotne, żeby po prostu przekonać się, jakiego rodzaju osobą jest. Mamy tak, wiemy, że jest celebrytą, bogaczem, kobieciarzem i człowiekiem mającym w sobie wiele charyzmy. No cóż, Wystarczy posłuchać rozmowy, żeby zrozumieć, że jest mm, tym kobieciarzem, przepraszam. E, a ten, a zarazem od razu mamy informację o tym, że jest bogaczem. Wystarczy spojrzeć choćby na to, jak się nosi, jak, że jest V I P-em w tym swoim garniturze z drinkiem w ręce. Do tego fakt, w jaki sposób onieśmiela innych żołnierzy, którzy są jego eskortą, dobrze prezentuje to, jakim celebrytą jest, jak bardzo sama jego osoba peszy innych. No a odnośnie charyzmy bardzo prostym, prostym, bardzo oczywistym powod, y, przykładem jest to, w jaki sposób y, uspokaja, uspokaja, raczej przebija barierę dzielącą go, a żołnierzy, którzy mają kłopot wykonać pierwszy krok w jego stronę.
I feel like you're driving me to a court-martial.
Czuję się jak w drodze przed sąd.
This is crazy. What did I do?
Za co?
I feel like you're gonna pull over and smoke me.
Macie mnie skasować?
What, you're not allowed to talk?
Nie wolno wam gadać?
Hey.
No, przy okazji, jeżeli ktoś bardziej zwrócił uwagę na to, jak słowa prezentują jakąś osobę, mógł zauważyć także nutę cynika w Starku w momencie, kiedy wypowiedział, że kocha pokój, nawet jeżeli ten pozbawiłby go pracy.
Yeah, peace. I love peace.
Lubię pokój, choć odbiera mi pracę.
I'll be out of a job for peace.
Ta jedna linijka, to jedno zdanie pokazuje, wypowiedziane z sarkazmem oczywiście, jaki ma stosunek do tego, co robi, na czym zarabia i jaki biznes prowadzi. A tu zaraz, bum, mamy sekwencję wprowadzającą w aktualną linię fabularną.
लेकिन हम, जिनको तुम वहशी दरिंदे समझते हो, वीरान और बंजर कोनों में इस खातिर जमा हो रहे हैं।
Jednak ta zostaje przerwana, gdyż nie mieliśmy jeszcze okazji poznać się z głównym bohaterem. Nie mieliśmy jeszcze okazji się z nim naprawdę zżyć. Trzeba go najpierw poznać. Dlatego właśnie twórcy zaprezentowali nam go w teoretycznie najgorszy możliwy sposób, czyli poprzez ekspozycję. Wyrzucenie masy informacji naraz w kierunku odbiorcy. Jednak w tym przypadku zrobiono to naprawdę dobrze. Dlaczego? Bo wykona-, wykorzystano do tego benefis. Czyli to wydarzenie, w czasie którego normalnym jest w podsumowujący sposób opisać kogoś. Tylko że w tym momencie pokazano nam jego taką publiczną twarz. Zapamiętajmy to, bo zanim do tego dojdę, mm, co chcę powiedzieć, muszę wspomnieć o tym, żeby zaprezentowano nam także relacje, jakie ma z Rhodesem i Obadiah Stane'em, to jak zareagowali, jakie to jest oczywiste, że go nie ma. Mimo że trwa benefis właśnie na cześć
Tony'ego Starka.
Tony?
I teraz przechodzimy do innej sceny. Pokazują nam kontrast między tym, jaka twarz Starka jest publicznie, a tego, jaką osobą jest w rzeczywistości. Bawi się w kasynie, mimo tego, że przedstawiają go jako bardzo poważnego geniusza. No i tutaj następuje prezentacja czegoś, co ja nazywam realiami i środowiskiem. W następnych chwilach filmu pokazują nam, zamiast powiedzieć nam, że kto jakie ma relacje, prezentują je nam. Pokazują też, w jaki sposób rozwinięta jest technologia. Umieszczają to jako normalną, standardową część rzeczywistości, zamiast na siłę wepchnąć te informacje właśnie poprzez ekspozycję. To jest bardzo płynnie wykorzystany zabieg. Bardzo często, czy to w filmach, czy to w książkach, mm, można się spotkać z tym, że mamy długie wyjaśnienie, które w sumie jest bardziej męczące, a nieraz nawet niepotrzebne. Technologii, która może jest istotna dla fabuły, a może można by spokojnie pominąć ten fakt. I tutaj cofnę się jeszcze do innego momentu. Chcę wspomnieć o planach pierwszej zbroi.
To nasza przepustka na wolność. Co to jest? Dociśnij i popatrz.
To jest taki mały smaczek. Pokazano nam, że plany zbroi są podzielone na oddzielnych kartkach. Niby nic, a jednak pokazuje pewną, pewną nutę zapobiegawczości, która siedzi w Starku. On jest osobą, która jednak myśli o przyszłości, o tym, jak zapobiec pewnym trudnościom. No oczywiście można by się przyczepić między innymi do tego, że zapomniał o tym, o tych papierach, uciekając z tej bazy. Jednak, tak jak mówiłem w serii i to było dobre, skupiam się na pozytywach. Może kiedyś zrobię serię o negatywnych częściach. Ale dalej. Stark wraca i mamy prezentację agentów tarczy.
Phil Coulson, Tajna Agencja Rozpoznania i Zwalczania Terroryzmu. Długa nazwa. Pracujemy nad tym.
Osobiście powiem, że pierwszy raz jak zobaczyłem tą scenę z agentem Coulsonem, myślałem, że ona jest tylko wtrętem humorystycznym. Nie spodziewałem się, że są oni mm, stałą częścią tego świata, tej rzeczywistości. Przyznaję się, wtedy jeszcze nie znałem praktycznie w ogóle uniwersum Marvela. Czy to komiksowego, czy też nie pamiętałem z dzieciństwa, kiedy oglądałem animowane. Tak czy inaczej, fakt dla ludzi, którzy byli w pełni świadomi tego, czym jest tarcza, znali w ogóle to realia tego świata jako fani Marvela, dla nich był to świetny smaczek. Prezentacja, że jest w tym całym projekcie coś więcej, coś głębszego. No i kole... A powiem szczerze, kolejne pojawienie się agenta Coulsona też mi osobiście poczułem, że to jest jakieś zwiastowanie, że to są postacie, które nie mają spełnić tylko swojej roli w jednym filmie. No i w sumie na temat tarczy chyba powiem tyle. Dalej odniosę się do Jarvisa. Dopiero w połowie filmu wprowadzono go jako w pełni samodzielnie myślącą sztuczną inteligencję.
Jarvis, czuwasz? Dla pana zawsze. Wdrażam nowy projekt pod nazwą Mark dwa. Zapisać go w firmowej bazie danych? Nikomu nie ufam. Zachowajmy go na prywatnym serwerze. Pracujemy nad tajnym projektem?
Można by powiedzieć, przecież Jarvis pojawił się wcześniej. Tak, dokładnie. Wcześniej się pojawił jako e, jakiś rodzaj zaawansowanej, e, zaawansowanego komputera, który steruje domem. Dopiero w połowie filmu przedstawiają go jako mm, w pełni rozumnego towarzysza do rozmowy dla Starka. I dzięki temu, że prezentowano go stopniowo, mam wrażenie, że strasznie często powtarzam słowo prezentowano, zaprezentowano i tak dalej, za co bardzo przepraszam. Popracuję i poprawię swój yy, słownik na przyszłość. Yy, ale tak jak mówiłem, yy, pojawił się Jarvis, okazał się yy, kandydatem do towarzystwa w rozmowach Starka i dzięki temu, kiedy pojawiła się kolejna sekwencja, kiedy Stark usprawniał swoją zbroję, wręcz budował Mark dwa, pozwolono na narrację dwustopniową, wizualną i dialogową.
Następny.
W czasie, kiedy mieliśmy przed oczami y, kolejne sceny, jak powstaje zbroja Starka, no cóż, jak powstaje Iron Man, W międzyczasie w tle, czy to poprzez rozmowę właśnie Starka z Jarvisem, czy to informacji z mm, telewizji, dodawano nam kolejne informacje. Nie jesteśmy znudzeni tym, co widzimy przed oczami, a zarazem napływają do nas informacje, które są istotne dla fabuły, ale nas nie nudzą. No i teraz chcę wspomnieć o właśnie tej sekwencji tworzenia zbroi w większym, bardziej detalicznie, w większym detalu. W pierwszej kolejności powiem o tym, że technicznie rzecz biorąc, tą scenę można by porzucić, zastąpić, a i tak wielu ludzi nie odczułoby tego. Nie mając w ogóle pomysłu o tym, że można by zaprezentować po raz drugi proces tworzenia jej, mm, wielu ludzi byłoby w pełni zadowolonych, gdyby pokazać, nie wiem, na przykład dwuminutową sekwencję, że Stark coś robi i wyciąga, a później wyciąga yy, całą zbroję z kieszeni w pełni gotową. Dla większości osób nie byłoby to żadnym problemem. Jednak fakt tego, że pokazano nam, że cały ten proces to trwało dwadzieścia minut realnych, realnego czasu. Przez dwadzieścia minut na ekranie mamy prezentowane wpadki, y, które przy eksperymentach są w pełni normalne. Mamy, dzięki czemu tworzy się mocniejsza więź między mm, widzem a głównym bohaterem. Stark staje się bardziej ludzki w odbiorze. Dodatkowo widzimy różnicę między tym, że pracując na złomie praktycznie, Stark był w stanie zbudować coś tak niebywałego jak właśnie ta pierwsza zbroja, a zarazem mamy zaprezentowane, jaki jest skok technologiczny, jak bardzo mm, rozbudowana jest ta technologia w tym świecie, a przynajmniej ta, która znajduje się w rękach Starka. No, przy użyciu dzisiejszej znanej technologii nam nie da się stworzyć zbroi podobnej do Ironmana. Jednak to też jest taki, taka cząstka realizmu, gdyż nawet w dzisiejszych czasach istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że mm, istnieje prawdopodobieństwo, to jest oczywiste, że jeżeli ktoś posiada pieniądze, to ma lepszy, dostęp do lepszej technologii. A jeżeli ktoś ma mózg, by samemu ją tworzyć, może mieć dostęp do jeszcze wyższej technologii.
Jako ostatni element wspomnę o dogrywce. Dzisiaj są już praktycznie kultowe. Ale szczerze powiem, że w moim odczuciu to było zapowiedź czegoś więcej. Przeważnie otwarcie furtki w jakiejś historii na kolejne części kończy się tym, że druga, trzecia część są tworzone na siłę. Tutaj miałem odczucie, że był jakiś plan i te dogrywki dobrze to prezentowały. Ja osobiście jestem zdania, że znacznie bardziej sensowne jest, żeby twórca stworzył jakąś formę mm, planu właśnie na przyszłość historii, nawet jeżeli ostatecznie prezentuje odbiorcom tylko małą cząstkę. Powiedzmy jedną część w momencie, kiedy ma się pomysł zaplanowany już praktycznie całej serii. Taki plan ma znacznie więcej sensu, bo bardzo często po kilkuczęściowych filmach czy kilkusezonowych serialach widać, że w pewnym momencie są wręcz ciągnięte na siłę. A nieraz elementy pojawiające się w tych historiach zaprzeczają same sobie. I to jest coś, co bardzo często razi w oczy odbiorców. Do tego dodam... Nie, teraz coś zjadłem, coś chciałem powiedzieć, tylko nie pamiętam co. Dajcie mi sekundę. Jakby co, zrobię cięcie. A, już wiem. Chciałem się wytłumaczyć. Tak wiem, chwilę potrwało, zanim się zamyśliłem. Chciałem się wytłumaczyć, że w razie czego ja nie uważam się za żaden autorytet w sprawach twórczości. Sam próbuję tworzyć od kiedy miałem, no powiedzmy, od dziesięciu lat staram się tworzyć i przez większość tego czasu bardzo często jak czytałem czy oglądałem jakąś historię, to starałem się ją rozłożyć na części pierwsze zarówno z perspektywy tworzenia samej historii, jak i narracji jej. I z tego nabyłem pewną, że tak powiem, wiedzę, którą staram się podzielić. Bardzo wiele motywów wykorzystywanych do narracji, do opowiadania jest wykorzystana podświadomie. Autor sam nie wie, jaki to dokładnie osiągnie efekt, ale prawda jest taka, że wie to podświadomie bardzo często. I dlatego można zauważyć w, w stylu tworzenia niektórych yy, twórców podobne yy, motywy powtarzające się w niemal każdej ich książce i w niemal każdym ich filmie.
Postanowiłem, stwierdziłem, że spróbuję uwydatnić takie elementy, które albo się powtarzają, albo po prostu prezentują się dobrze w odbiorze. Mam nadzieję, że nikt mnie za to nie ukrzyżuje. Tak więc, jeżeli film Ci się spodobał, zostaw swój ślad pod spodem, pozytywny, negatywny, akceptuję wszystko. Wolałbym pozytywnie, ale wiecie. No i w sumie to tyle. Dzięki, cześć!